Dzień dobry Państwu, bardzo dziękuję. Jestem ogromnie zaszczycony wystąpić tutaj przed e, tak zacnym e, gronem uczestników. Bardzo dziękuję również panu prezesowi Tomaszowi Grochowskiemu z firmy Retencji za zaproszenie do, do prelekcji. Drodzy Państwo, tak jak zostało wspomniane, reprezentuję miasto Leszno, sześćdziesięciotysięczne miasto, e, ale przede wszystkim Wodociągi Leszczyńskie, Leszczyńskie spółkę komunalną miasta. Moi, moim tematem to, tak jak zostało tutaj też wspomniane, jeżeli chodzi o zagospodarowanie wód opadowych i program, o którym więcej też powiem, to przede wszystkim zwiększanie zdolności retencyjnej miasta Leszna, które ma być drogą do poprawy bezpieczeństwa społeczności lokalnej. Drodzy Państwo, Wodociągi Leszczyńskie to trzy przecinek cztery miliona metrów sześciennych sprzedanej wody, a nasza historia ma już sto dwadzieścia trzy lata. pięćdziesiąt około milionów przychodów, sto siedemdziesięciu pracowników, czterdzieści ponad milionów wartość inwestycji, którą prowadzimy. Oczywiście to się zmienia z roku na rok, w tym roku również to będzie kilkadziesiąt milionów złotych, a obsługujemy około osiemdziesiąt tysięcy mieszkańców, bo to jest nie tylko miasto Leszno, ale również dwie gminy, gmina Święciechowa i gmina Lipno. Jeżeli chodzi o inicjatywę Banku Gospodarstwa Krajowego, jesteśmy w tej inicjatywie wodór, węgiel i woda oczywiście przede wszystkim. I tak jak Państwo widzicie, w tej inicjatywie jest wiele takich tematów, które, którymi my jesteśmy również bardzo zainteresowani, w tym między innymi retencją. Także jest to temat, który nas bardzo absorbuje i mocno tutaj współpracujemy jako Wodociągi Leszczyńskie, jako istotna, strategiczna spółka miasta Leszna w tym temacie. Drodzy Państwo, oczywiście edukacja ekologiczna, czy tak jak zostało dzisiaj tutaj podczas debaty powiedziane, edukacja klimatyczna. Jesteśmy bardzo mocno w to zaangażowani. Nasze ekoedukatorki prowadzą takie zajęcia przede wszystkim z młodzieżą, z dziećmi, to są dzieci z przedszkola, opiekunowie. W roku ubiegłym ponad dwa tysiące osób przeszło przez takie bezpłatne zajęcia na naszej największej stacji, jednej z największych stacji uzdatniania wody, czy, czy tej najbardziej zmodernizowanej, ale również zapraszamy na ścieżkę edukacyjną, która znajduje się przy naszej siedzibie i prowadzimy wszelkiego rodzaju takie właśnie akcje edukacyjne. Drodzy Państwo, Leszno, tak jak zostało to wspomniane, sześćdziesięciotysięczne miasto na południu Wielkopolski, nie mamy rzeki, ale również zmagamy się z problemem dotyczącym suszy i tego, jak zagospodarować deszczówkę w przypadku intensywnych opadów deszczu i gdzie tą deszczówkę odprowadzać, gdzie ją gospodarować. No, pokutowało przez lata myślenie, że skoro jest regionalna duża oczyszczalnia ścieków, kilka kilometrów jeszcze bardziej na południe skierowana za miastem Lesznem, która odprowadza, do której odprowadzane są ścieki ale też wody opadowe z miasta Leszna i tych wspomnianych przeze mnie dwóch gmin. To tak powinno zostać. No my to chcemy zmienić, my chcemy e, tworzyć miejsca, w którym retencjonuje się wodę, w którym jest naturalna e, infiltracja i odnawiamy w ten sposób zasoby wodne. Drodzy Państwo, ciekawe liczby. W Lesznie spada ponad dwa razy więcej deszczu niż produkujemy wody pitnej, ale i tak jest to dużo mniej deszczu niż w innych regionach Polski. Jeżeli chodzi o wspomniany program zagospodarowania wód opadowych i rozwoju kanalizacji deszczowej, on został przyjęty przez Radę Miasta Leszna w dwa tysiące dziesiątym roku, także to już jest czternasty rok funkcjonowania w tym roku tego programu i oczywiście jego celem to przede wszystkim zabezpieczenie terenów miasta przed skutkami intensywnych opadów, czy uzyskanie tak zwanego komfortu kanalizacyjnego, zagospodarowanie możliwie dużej części wód opadowych zgodnie z zasadami zrównoważonego rozwoju, czy prawidłowe odprowadzanie nadmiaru wód do odbiornika, w tym ograniczenie przepływów w kanałach. Również planowanie urbanistyczne, inwestycyjne, współpraca z instytucjami miasta, z wydziałami, z zarządem dróg, czy też ze spółką komunalną, Miejskim Zakładem Zieleni, czy z Wydziałem Planowania Przestrzennego i Budownictwa, jak sobie z tym tematem radzić. Porząd, program, przepraszam, porządkuje oczywiście też ważne kwestie, jak wskazuje wytyczne do rozwoju kanalizacji deszczowej w mieście, wskazuje rozwiązania, które mają zabezpieczyć miasto przed właśnie skutkami intensywnych opadów deszczu, no i pokazuje, jak i gdzie zagospodarować wody deszczowe w miejscu ich powstawania. Po lewej stronie widzicie Państwo wizualizację tego programu, to jest podział na zlewnie miasta Leszna. Tak jak wspomniałem, my nie mamy rzeki, ale takie zlewnie na, w no, sposób naturalny też powstały i one pokazują, w jaki sposób i gdzie możliwe jest retencjonowanie, zbieranie wód opadowych. Przede wszystkim po co? No po to, żeby zapewniać bezpieczeństwo mieszkańców, żeby nie dochodziło do podtopień, bo z takimi zagrożeniami w ostatnich latach się boryko-, borykaliśmy. Jeszcze kilka liczb, które mówią o skali naszej działalności i współpracy tutaj z miastem Lesznem. Drodzy Państwo, tak jak Państwo tutaj widzicie, podział na lata od roku dwa tysiące dziewiętnastego do dwudziestego, do dwa tysiące dwudziestego trzeciego de facto sprzedajemy, produkujemy i sprzedajemy co roku mniej więcej taką samą ilość wody, trzy przecinek cztery miliona metrów sześciennych wody do wszystkich naszych odbiorców, ale przyjmujemy na oczyszczalnię ścieków pięć i pół miliona metrów e, sześciennych ścieków i wód opadowych. I jest to dla nas ogromny problem. W Lesznie nie ma e, opłat za deszcz, mieszkańcy nie płacą. Być może słusznie, ja tego tutaj nie, nie chcę jakby kwestionować czy analizować, natomiast no, musimy szukać sposobu finansowania na zagospodarowanie tej dużej części wód opadowych, z którymi nasza oczyszczalnia musi sobie radzić. Długość kanalizacji deszczowej to ponad sto pięć kilometrów.
E, dwieście trzy kilometry to kanalizacja sanitarna, która jest własnością spółki, a kanalizacja deszczowa wspomniana jest własnością miasta Leszna. Natomiast my również w naszych zasobach wodociągowych mamy ponad pięćdziesiąt dwa kilometry kanalizacji ogólnospławnej i to jest bardzo dużo jak na sześćdziesięciotysięczne miasto, de facto dziesięciokrotnie mniejsze miasto niż miasto Poznań, Wrocław, e, czy Gdańsk. E, Drodzy Państwo, zgodnie z programem zagospodarowania, e, wód opadowych przyjętym we wspomnianym dwa tysiące dziesiątym roku, w planach powinniśmy mieć na kanalizacji ogólnospławnej około dwanaście przecinek cztery tysiąca metrów sześciennych pojemności zbiorników. Powinniśmy mieć trzydzieści dziewięć tysięcy pojemności zbiorników infiltracyjnych na kanalizacji deszczowej, jak również ponad osiemnaście tysięcy metrów sześciennych zbiorników na kanalizacji deszczowej. Natomiast to są plany i powiecie Państwo, no plany od dwa tysiące dziesiątego, no to co udało się zrealizować? Udało się dużo zrealizować, oczywiście potrzeb jest jeszcze więcej, ale udało się zrealizować, e, ponad dwadzieścia osiem tysięcy metrów sześciennych, e, tej retencji w zbiornikach retencyjno-infiltracyjnych w strefie, w strefie przemysłowej Idea w Lesznie oraz również miasto realizuje zbiorniki, e, retencyjne, buforowe, e, na przykład przy okazji modernizacji ulic. Tutaj wspomniana ulica Fabryczna czy Szybow-, Szybowników, ponad dwa tysiące takiej, takiego buforu udało się zgromadzić. Nasza spółka również rozpoczęła ogromną inwestycję, o czym za chwilę Państwu powiem. To jest sześć tysięcy metrów sześciennych buforu, retencji, ale na kanalizacji ogólnospławnej i budujemy tutaj zbiorniki, e, o których właśnie Państwu, e, za chwilkę powiem. E, Spółka również zgodnie z uchwałą Rady Miasta Leszna z dwa tysiące piątego roku jest jakby tutaj decydentem, jeżeli chodzi o warunki przyłączenia do kanalizacji deszczowej i one są wytycznymi niezbędnymi do sporządzania projektu budowlane-, budowlanego przyłącza. Także to my się tym zajmujemy zgodnie też z uchwałą Rady Miasta Leszna. Jeżeli chodzi o współpracę wodociągów leszczyńskich i miasta Leszna, ona jest ścisła, ona jest od wielu, wielu lat i to jest umowa eksploatacyjna. Czyli to my zgodnie z umową eksploatacyjną eksploatujemy sieć deszczową, czyli te wspomniane ponad sto pięć kilometrów, ponad dwa tysiące siedemset czy prawie dwa tysiące osiemset wpustów ulicznych. Zobaczcie Państwo, ponad dwa tysiące trzysta studni rewizyjnych. Zbiorniki wspomniane, cztery sztuki w strefie przemysłowej Idea, czy również przy ulicy Kryłowej i Mierniczej, zbiorniki wód opadowych, ale również rowy odwadniające, przepusty drogowe czy studnie publiczne. Także zadań mamy sporo. No oczywiście też budżet ograniczony i tych środków ciągle de facto jest za mało, ale no próbujemy sobie radzić. Jeżeli chodzi o zagrożenia, które występują w mieście Lesznie. Drodzy Państwo, jak Państwo widzicie, oczywiście zostało tutaj również podczas debaty przez te przedstawicieli największych wodociągów w Polsce wspomniane, że klimat się zmienia i my też to oczywiście obserwujemy. Mieliśmy bardzo trudne lata dwa tysiące szesnasty, dwa tysiące siedemnasty, kiedy bardzo duża ilość wód deszczowych spadła w mieście, ponad sześćset litrów wody na metr kwadratowy powierzchni w tych wspomnianych latach. Potem się troszkę uspokoiło i przyszedł rok ubiegły, dwa tysiące dwudziesty trzeci, ponad siedemset sześćdziesiąt litrów wody na metr kwadratowy powierzchni. Bardzo dużo i znów problemy w mieście, które wystąpiły. W jaki sposób próbujemy to analizować i sobie radzić i reagować na sytuację? Mamy sześć deszczomierzy kubełkowych zlokalizowanych w różnych częściach miasta. Nadal wydaje się, że jest to za mało. Będziemy chcieli pracować nad tym, aby zintensyfikować te pomiary. Natomiast w ten sposób sobie radzimy, zbieramy pomiary. Pomiary są dobowe, godzinowe, są w układach miesięcznych. I tu jest przykład miesiąca sierpnia ubiegłego roku, szóstego sierpnia, siedemdziesiąt trzy przecinek sześć litrów wody na metr kwadratowy powierzchni w ciągu jednego dnia. Może się to wydawać no, wcale niewiele, jeżeli w ciągu całej doby tyle deszczu spadło, tylko że, drodzy Państwo, analiza pokazała, że to spadło zaledwie w ciągu kilku godzin i już się zrobił problem w konkretnych dzielnicach czy w konkretnych regionach miasta. Korzystamy z różnych y, analiz, wsparcia, jesteśmy na etapie testowania narzędzia firmy Scalgo. Wiem, że dzisiaj tutaj pan Michał Pancewicz wystawia również swoje stoisko na konferencji. My również wraz z miastem Lesznem korzystamy z tego narzędzia, na razie oczywiście w fazie testowej i chcemy poznać, jakie są kierunki spływu. Tu jest akurat pokazana północna dzielnica miasta Gronowo, które też doświadcza niestety tych negatywnych skutków opadów deszczu. Tak wyglądają sytuacje na przykład po lewej stronie, ulica siedemnastego stycznia przy stadionie żużlowym. Dzisiaj też tutaj zostało wspomniane, że Leszno słynie z żużla, ale przy stadionie niestety nic przyjemnego dla kibiców, którzy na stadion się udawali, zwłaszcza w okresie letnim. Mocne podtopienia, zalane ulice i wodociągi leszczyńskie pomagały mieszkańcom układać worki z piaskiem, gdzie wszyscy inni turyści się dziwili, że nie macie tutaj rzeki, a worki z piaskiem układacie, ale do takich sytuacji dochodziło. Po prawej stronie dzielnica Gronowo, czyli właśnie ta północna część miasta, do której jeszcze nie jest doprowadzony duży kolektor, również podtopienia w dwóch poprzednich czy trzech poprzednich latach. Inwestycje, które miasto wykonało, to wspomniana budowa kolektora wschodniego, rury o średnicy około dwóch metrów, dwa metry albo i czasami troszkę mniej w zależności od regionu, zbiorniki wód deszczowych z podczyszczalnią w strefie inwestycyjnej IDEA. Również miasto zrealizowało w konsultacji i też merytorycznym wsparciu naszych wodociągów leszczyńskich pierwszy w Lesznie ogród deszczowy w miejsce regularnie zalewanego terenu właśnie tam przy ulicy siedemnastego stycznia przy stadionie żużlowym, czy zbiorniki na wody deszczowe przy ulicy Szybowników w ramach prze-, przebudowy drogi krajowej numer dwanaście, która przebiega przez miasto Leszno, czy inne odcinki kanalizacji deszczowej. Tu są pokazane zdjęcia z budowy tak zwanego kolektora wschodniego. Wartość tej inwestycji to ponad trzydzieści trzy miliony złotych, która była realizowana w latach dwa siedemnaście do dwa dwadzieścia jeden. Dalszy ciąg tego kolektora będzie budowany do, aż do dzielnicy tej północnej Gronowo i to już pozwoli na zapewnienie w coraz większym stopniu bezpieczeństwa mieszkańców naszego miasta. Tutaj jeszcze kilka zdjęć z budowy tego kolektora wschodniego. Tutaj są pokazane w strefie inwestycyjnej idea zbiorniki wód deszczowych o powierzchni około cztery hektary. To jest moment, kiedy one jakby pierwszy raz zostały jakby oddane do użytkowania, natomiast tu już pokazuję rolę, jaką spełniają. To jest zdjęcie z ubiegłego roku, kiedy de facto zostały już zapełnione. Oczywiście one wcześniej już były zapełniane przez, podczas intensywnych opadów deszczu. Są to zbiorniki retencyjno-infiltracyjne i one, one, one odnawiają zasoby wodne znajdujące się w Sandrze Leszczyńskim, czyli właśnie w obszarze, z którego my ze studni podziemnych później czerpiemy wodę. Ulica Fabryczna w Lesznie, bardzo duża inwestycja, tutaj wartość inwestycji ponad dwadzieścia trzy miliony, ale oczywiście zakres tej części deszczowej był mniejszy, ale również bardzo istotny, gdzie pojawiły się zbiorniki na wody deszczowe, które mają chwilowo zbuforować i też zretencjonować wody opadowe. Ulica Szybowników, ponad milion złotych wartość inwestycji również na wodach opadowych. Ogród deszczowy przy ulicy siedemnastego stycznia, który również otrzymał nagrody i wyróżnienia między innymi Ministerstwa Klimatu i Środowiska. I drodzy Państwo, chciałbym przejść, bo wiem, że to już czas mnie goni. Drodzy Państwo, kolejne plany miasto Leszno ma na kolejne tereny zielone, ale również na retencję i małą retencję i odnawianie tych zasobów wodnych w miejscu ich powstawania. Natomiast ja przejdę do ostatniej takiej inwestycji dużej, którą wodociągi realizują. trzydziestego pierwszego lipca podpisaliśmy umowę z firmą Hotdruk Przemysław Andrzejewski na dwanaście przecinek osiem miliona złotych. To są trzy zbiorniki prefabrykowane, żelbetowe, każdy o pojemności dwa tysiące metrów sześciennych na kanalizacji ogólnospławnej. Firma Ekol Unicon, dzisiaj też również obecny pan prezes, to, to jest producent tych zbiorników, które są dostarczane na naszą budowę. Tak wyglądał teren tu przy naszej siedzibie wodociągów leszczyńskich na kanalizacji ogólnospławnej przy linii kolejowej Poznań-Wrocław w momencie rozpoczęcia tego placu budowy. Kilka zdjęć z kamery na tą inwestycję i kilka miesięcy, tak naprawdę od sierpnia ubiegłego roku, kiedy inwestycja naprawdę nam bardzo mocno szła do przodu i de facto na dzień dzisiejszy, drodzy Państwo, wyprzedzamy termin realizacji tej umowy o praktycznie o pół roku i zamierzamy w czerwcu, najpóźniej w lipcu tego roku całość tej inwestycji już oddać do użytkowania. Także trzy potężne zbiorniki, mniej więcej wymiary to osiem i pół na trzy i pół razy osiemdziesiąt, na osiemdziesiąt sześć metrów, także to potężne są naprawdę zbiorniki, są również zastawki tutaj montowane.
Panie Rafale.
Byliśmy właśnie tutaj wraz z panem prezesem na wizytacji. Już kończę i de facto, drodzy Państwo, zachęcam do broszury Łapiemy Leszczyńską deszczówkę, która również dostępna jest na punkcie informacyjnym.
Bardzo dziękujemy.
Dzięki współpracy z firmą retencja kropka p l udało się taką broszurę dla miasta Leszna wykonać. Dziękuję bardzo.
Bardzo, bardzo dziękujemy.